Cześć, tu Marek. Co u ciebie? Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Zapytasz pewnie, Marku, co tak śmierdzi? To gówno.
Prawdziwa prawda.
Polskie gówno, nasze, ale nadal gówno. Zanim przejdziemy do głównego tematu dzisiejszej terapii, to chwila, chciałem wam puścić taki jeden filmik o kimś, kto ma strasznie silną psychę. A nie, to nie ten. O, tu jest! Lecimy!
Co tak śmierdzi? To gówno, gówno! Wali, wali i to równo! Do pyska wkładam kciuk, czuję, że już leci. Spuk, puk, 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 puk.
Zbuk.
Cześć, ja jestem Kamil i witam cię w programie, gdzie razem tworzymy historię.
Zbuk.
Zbuk, czyli zaskakująca baza uśmiechniętych konkursów. To tu wszystkie nasze konkursy i wszystkie nasze loterie tworzą historię. To tu jako pierwsi w Polsce tworzymy historię. Nikt nie tworzył jeszcze tak historii, jak my tworzymy. Wyrusz z nami tą wspaniałą przygodę. Za chwilę zrobimy już piątą pożegnalną loterię. Tylko pozytywna energia. No chyba, że jesteś hejterem.
Co?
Czy jesteś hejterem parapetem?
Parapetem?
Ja mam zajebiście silną psychikę.
No ale...
Ci, co hejtują historię, którą tu tworzymy, to parapety i hejterzy.
Ale czemu parapety?
Bo parapety są niepotrzebne, zupełnie jak hejterzy. My to robimy loterię, jaką jeszcze świat nie widział.
Ale są potrzebne.
Co?
Parapety są potrzebne.
Do czego?
Chronią elewację i ściany budynku przed działaniem czynników naturalnych.
A, aha.
Powtarzamy.
Cii, tylko pozytywna energia, silna psychika. Cześć, tu Kamil, witam w moim zbuku.
Zbuk.
Tu będziemy omawiać najbardziej pilne tematy dotyczące naszego życia. Nasze loterie pomogły rozwiązać już nie jeden problem. Wystarczy wyjechać na zmywak do Anglii i możesz się dorobić. Powódź, pozytywna energia.
Powódź zakończona.
Rasizm, pff, żałosne.
Rasizm zakończony.
Hejt w internecie, tworzymy historię. Zapraszam was w tą wspaniałą podróż.
Silna psychika.
On ma strasznie silną, widać, psychikę.
No to widać. Silna psychika. W naszej piątej pożegnalnej loterii będzie tworzyła się wyjątkowa historia. W tej oto maszynie losującej jest dokładnie 11 482 pozwy karne. Za chwilę wylosuję jeden, bez zasłaniania oczu. Już jak kurwa wiem kto. Uwaga, mam. Pierwszy pozew idzie do użytkownika wykopu Allright.
Ten hejterski wpis miał dwa polubienia.
Nieważne, ważne, że zabolało serduszko. I co parapecie? Zobaczymy, kto będzie się jeszcze głupio śmiał. Ja mam silną psychikę, ale hejtowi mówimy stanowcze nie.
Dobra, skończ już. Skoro tak to po tobie spływa, to na cholerę w co drugiej wypowiedzi do tego wracasz.
Ja żyję szybko, na granicy.
Siebie. <laughs> Spokojnie do Krakowa. Lać z lewego pasa. Hou! <laughs> Jedziemy z prawej. Szybki podjazd do tira. Bang. Dlaczego korzystają z trzeciego pasa w ogóle? Co? Dziwne to jest. <laughs>
On żyje szybko.
On żyje na granicy.
Na granicy głupoty i autyzmu?
Czuję, że już leci spuk.
Zbóg.
O, właśnie mi się przypomniało. A propos głupoty i autyzmu, czas na reklamę.
Padaczka, autyzm, stulejka, udar, trąd. Jeśli to wszystko złapałaś po jednym wyjściu na miasto, to wiedz, że miałaś kontakt z wirusem pasut.
Pani Goździkowa, może coś pani poradzić na pasuta?
Oj, kochanieńka, mam coś.
O!
Glock 21, czwartej generacji, kaliber 45.
Nie, pani Goździkowa na wirusa.
A to tylko melanaryj.
Melanaryj?
Melanaryj to wyjątkowy lek pochodzenia naturalnego, przebadany laboratoryjnie na właściwie wszystkich możliwych zwierzętach oraz członkach ostatniego pokolenia. Melanaryj zniweluje uciążliwe skutki zadawania się z pasutem.
Dziękuję, pani Goździkowa. Ratuje mi pani życie i psiochę.
Nie ma sprawy, dziecko. Przecież nikt normalny nie chce mieć w sobie pasuta.
Goździkowa mówi zażyj na pasuta mela na ryj.
Przed spożyciem ulotki dołączonej do opakowania zapoznaj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wojtek, spokojnie.
Aha.
Jesteś wśród swoich. Co cię męczy? Co cię dręczy?
Dłęczy?
No coś leży na sumieniu. Mi możesz powiedzieć.
A nagływasz?
Oczywiście.
Prawdziwa prawda.
Prawdziwa prawda.
Ej, ale na Kamila to nieładnie tak mówić.
Ale jak?
Nie wolno krytykować. On domki powodzianom kupił. Kasę oddał.
Ja też.
No.
Super, świetny pomysł.
No, więc uważaj. On na WOŚP kasę oddał.
Ja też.
Ale on więcej.
Aha.
No, więc uważaj.
A, okej. Ach, ci influencerzy. Tą sprawą ktoś powinien się zająć.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Najserdeczniej witam Państwa w kolejnej sprawie dla influencera. W dzisiejszym programie mamy konflikt dwóch stron. Z jednej strony mamy panów, którzy prowadzą poważny biznes rozrywkowy. Pan Rozpara, pan Baron. Z drugiej strony mamy twórców internetowych. Pan Zwyrol i pan Tylko.
Wardęga.
To tylko ja. Konflikt polega na tym, że panowie się nie lubią. Doszło między nimi do kilku nieporozumień.
Zadbany chce nam biznes rozwalić.
Ja tylko szukam prawdy.
On chce mnie zniszczyć.
Sam się niszczysz.
Kobieto.
Są z nami też niezależni obserwatorzy w tej sprawie. Pan reporter i pan działowy.
Szalony.
Tomasz Andrzej.
Zajebiście. Panowie, jak wy widzicie ten konflikt?
Silna psychika.
Ja to widzę, że to wszystko pod wyświetlenia idzie. Jedni i drudzy. Na wymęczenie.
A skąd źródło tych przypuszczeń?
Co?
Źródło?
A co to?
Aha, a pan po przeszczepie?
No ja to widzę tak, że i jedni, i drudzy mają po części rację.
Jezu, jaki ty jesteś 5 na 10.
Tak. Niestety szerzej tą kwestię to ja omówię na moim podcaście z Grzyc z kolegą Rewo.
Mhm, super, fajnie, że wpadliście. Panie Buxton, jak według pana pan zadbany zwyrol chce pana zniszczyć?
To wszystko spisek jest. Oni to za Aleksji, cały ten cloud.
Klauta to już nie ma, ale zobaczmy, co u Lexi.
Witam, proszę Państwa, zabieramy się za robienie bigosu. Wrzucamy nasz bigos, przeszytym nożem.
Kobieto!
Chwila, czy ona robi bigos, przelewając go ze słoika do garnka?
No to właśnie robi. Fanka dymów i bigosu.
Czepiacie się.
Ona też chce mnie zniszczyć.
Bigosem?
Ja szukam prawdy, a prawda zawsze wyjdzie na jaw.
Na wierzch. Na powierzchnię?
Od góły?
Kobieto!
A co z tymi poszkodowanymi dziewczynami?
O, tylko też chce mnie zniszczyć, tylko...
Tylko?
Tylko w inny sposób.
A ja mogę już wrócić?
Kobieto!
Nasza organizacja doznała uszczerbku.
Przecież macie już monopol.
Patologia.
Kaliber 45.
Ale ja mam zajebiście silną psychikę.
Kobieto!
Przepraszam, czy ten kot mówi?
To tylko kot.
Tak, to mój kot.
Kobieto!
No co?
Jak ty możesz, k***a, tak siedzieć?
To proste. Nie mam kręgosłupa.
Aha.
Moralnego.
O, to zupełnie jak my.
No.
Prawdziwa prawda. A teraz występ raperski. Specjalnie dla powodzian.
Yo, yo. Hej, hej. Ratujemy dla powodzian. Yo, yo, yo. Kiedy wszędzie wielka woda, ludziom dzieje się też szkoda. Ja nakłaszczem tak jak mogę, koło syfu sobie chodzę. Widzę małe dziecko brudne, moje spodnie takie schludne. Słońce wyszło już na niebie, Jezus Maria, jak tu jebie. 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 Yo. Piękny dresik mam na sobie, ja zatańczę na twym grobie. Zrobię focie tu i tam. Nie chcesz zdjęcia, jesteś cham. Dziś do Boga się modlicie, trzeba było brać polisę. Jestem influ, więc pamiętaj, ja pomogę jak poprosisz, także klękaj. Także klękaj. Jezus Maria, jak tu jebie. Jezus Maria, jak tu jebie. Jezus Maria, jak tu jebie. Jezus Maria, jak tu jebie.
To gówno.
Ratujemy dla powodzia. Kiedy wszędzie wielka woda, Ja, ludziom dzieje się też szkoda. Ja nakłaszczam tak jak mogę.
Fajnie, dobrze, że nagłośnił, że w Polsce jest powódź, ludzie mogli nie zauważyć.
Czwartej generacji, kaliber 45.
Jak kończę z YouTube'em, za dużo hejtu, za dużo dram.
Chwila, sam żeś się w to bawił. Pamiętasz, jak ci się podobało? Bo ja pamiętam. Widziałem.
Ja kończę z YouTube'em.
No i dobrze, kiedy?
Nie ma już normalnego kontentu.
Oczywiście kolega Kamil przesadza. Tu krótka lista kanałów, które osobiście polecam z różnych dziedzin z fajnym kontentem.
To tak śmierdzi! To gówno! Wali, wali i to równo! Do pyska wkładam kciuk, czuję, że już leci spuk! Puk! Puk! To tak śmierdzi! To gówno! Gówno! Wali, wali i to równo! Do pyska wkładam kciuk, czuję, że już leci spuk!
Na koniec małe rozliczenie. Jak zapowiadaliśmy, dochód z filmu na kanale Kashanka i na kanale Dzielic Piłka przeznaczamy na zbiórkę dla powodzian. Dokładamy trochę do pełnej liczby i leci dla potrzebujących. Mało? Zawsze coś. Nas nie stać na domki. Nie naciągamy ludzi na loterię. Nasz content jest za darmo. No i dobrze. Kto by chciał za coś takiego płacić?
Kiedy wszędzie wielka woda, ludziom dzieje się też szkoda. Ja nakłaszczam tak jak mogę, koło syfu sobie chodzę. Widzę małe dziecko brudne, moje spodnie takie schludne. Słońce wyszło już na niebie, Jezus Maria, jak tu jebie. Jezus Maria, jak tu jebie. Jezus Maria, jak tu jebie. Jezus Maria, jak tu jebie.